Dzień dobry, moi kochani, witamy się w Pepco na przeglądzie. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu, włączcie sobie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami i na przykład vlogami. I lecimy dalej. Lecimy, słuchajcie, następne nowości w Pepco. Za 17 zł mamy taką kobitkę. Ostatnio była maska, była też taka kobitka, ale troszeczkę inny kształt miała i w kolorze białym. A tu teraz macie taką, ale podejrzewam, że to jest wszystko tutaj tak poustawiane, bo to jest, można sobie tak po prostu ładnie wszystko skompletować. Zobaczcie, tutaj mamy za 12 zł taki wazonik czy świecznik, chyba świecznik. A tu mamy następnie wazon za 20 zł w kolorze czarnym, okrągły. I zobaczcie tutaj, jakie fajne dodatki, ale pamiętajcie, że jeżeli czegoś nie pokazuję, to znaczy, że jest to u mnie na kanale. Wstawiam codziennie przeglądy. Jest naprawdę tego sporo. Dziewczyny, które tutaj są ze mną od początku, to wiedzą, że jest naprawdę bardzo dużo tych wszystkich dekoracji. Można sobie pooglądać. Za 40 zł macie taki ogromny zegar, 40 cm średnicy, więc jest naprawdę duży. On jest biało-srebrny. I zerkam tutaj, czy coś jeszcze mamy nowego. Zerkam, zerkam. Jak widzicie, małpki, pieski, pufy. No jest naprawdę bardzo dużo tego, ale tutaj niestety nic nowego. Ale co ja tutaj widzę? Co ja tutaj widzę? Z Russell Hobbs mamy młynek i to jest chyba młynek elektryczny, na pewno jak za 120 zł. Dużo, ale wiecie, że to jest dobra firma i patrzę, że tutaj jest puste, chyba jest po prostu powyciągane, żeby się nie uszkodziło. Dobra. Aż zerknę po pudełkach. Też chyba puste. <laughs> Dobra. Lecimy dalej, lecimy. Mamy tutaj garnki i dajcie znać, jak Wam się sprawują te garnki, bo się zastanawiam. 90 zł taki mały garnek kosztuje. Ja szukam dalej tego garnka takiego do zupy, bo mam jeden mam za wielki, drugi mam za mały i muszę znaleźć takiego zupowego garnka. 20 cm średnicy, patelnia za 50 zł. Ona jest też taka ciapkowata, tylko tu już jest ciemna, ciemna taka, jak on się nazywa ten kolor? 60 zł kosztuje ta, a ta kosztuje 80 zł. No przecież wiem, jaki to jest kolor. No wiecie, jaki to jest kolor. Jejku, czasami ciężko mi bardzo tak na od razu coś sobie przypomnieć. Ja mam jasno-szarą, a tamta jest właśnie taka ciemna. Niech będzie ciemno-szara. I mamy tutaj za 3 dyszki patelnię 26 cm do naleśników, słuchajcie. Ja mam taką, która oglądała test z patelni. Tu mamy łoka.
głęboką, to wiedzą, że ona jest fajna, tylko po prostu trzeba ją szorować z zewnątrz, bo widzę, że zaczęła mi zachodzić tak na żółto. No ale może dlatego, że czasami gdzieś tam dzieci coś podgrzewają, podsmażają, czy mąż gdzieś coś kapnie, nie jest umyte i później dlatego to tak wygląda. Chociaż powiem Wam szczerze, że jak dużo smażyłam przed świętami, to ona też właśnie bardzo zaszła. Może też od gazu, nie mam pojęcia. My mamy taki, wiecie, butlowy. 10 zł kosztuje taka chochelka i chyba wcześniej nie widziałam tych chochelek. Ja przed świętami również sobie zakupiłam takie łyżki do sałatek. Noże, nożyki, tarki, jak widzicie, dużo misek, jakieś koszyczki. Piszcie mi w komentarzu, co byście chciały zobaczyć, to będę Wam pokazywać. A lecimy do nowości. Czegoś, czego jeszcze u nas nie było. Myślałam, że to jest jakiś taki, wiecie, taki mini kontener dla zwierząt, ale to jest pudełko na zabawki. Kosztuje 60 zł, bardzo porządnie zrobione. No i tam są kółka, tydam, widzicie, przez dziurkę zaglądamy. No i powiem Wam, że fajnie to wygląda. Kupicie dwa takie pojemniki i już to bardzo ładnie wygląda. Nie jakieś, wiecie, na przykład tak jak ja przeźroczyste kupuję, ale ja na pierdoły takie choinkowe, tam macie kółeczka. Oczywiście pamiętajcie, że jak chcecie sobie zakupić takie pojemniki, to sprawdźcie, czy te kółka są w środku, bo może się tak zdarzyć, że tych kółek nie będzie. Ja ostatnio kupowałam trzy pudełka takie na te świąteczne moje pierdółki. No i sobie wyobraźcie, że jednego tego, jak zakładacie pokrywkę i jednego tego zaczepu po prostu nie było. No i się nie domyka moje pudełko. O, właśnie tam stoją te pudełka i widzę, że już jest ich coraz mniej. Tam na dole po lewej stronie one są po 20 zł, więc za chwilę wezmę jeszcze jedno. Tu mamy już za 35 zł 30 litrów. Takie nowe. Nie było jeszcze, więc to są takie nowości. Są jeszcze mniejsze, 16 litrów za 25 zł, ale widzicie, że one już są droższe, bo to już są te nowsze pudełeczka i one już są droższe. Tu mamy za 20 zł 9 litrów. Ale ja postanowiłam właśnie w tym roku, że takie świąteczne pierdoły schowam sobie do takich pudełek. No a nie spodziewałam się, że kupiłam bez rączki. Te też są nowe i te kosztują 30 zł. Tu mamy takie. Czy są jeszcze mniejsze? Zaraz zerknę. O, widzicie, te na dole to są te, które ja mam, 20 zł, takie duże, 32 litry chyba te pudło ma, więc naprawdę sporo, jak jest, potrzebujecie takiego pudełka, tu mamy za 15-litrowe. Jak potrzebujecie takiego dużego boksu, żeby sobie coś pochować, to naprawdę warto jest się wybrać jeszcze, bo już jest, zobaczcie, bardzo mało na dole.
Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Tutaj mamy rameczki i zaraz Wam pokażę. Ktoś się kiedyś mnie pytał właśnie o takie rameczki, więc tutaj akurat w tym Pepco jest, to pokazuję. Nie jest za duża, nie jest za mała. Możecie włożyć sobie 4 zdjęcia. I ona jest 4 na 10 na 15 cm i kosztuje 10 zł. Możecie ją powiesić, możecie ją postawić, więc myślę, że fajna opcja. Ja kiedyś miałam wszystkie zdjęcia ślubne w takiej dużej, tam chyba się z 15 zdjęć. O, właśnie czymś podobnym, co tutaj jest na dole. A nie, tam jeszcze niżej, taka drewniana. To już coś bardziej takiego było. I mieliśmy po prostu wszystkie ślubne nasze zdjęcia w takiej ramce. Tu widzę, że jest coś, czego również nie widziałam, a ta kolekcja już była jakiś czas temu. No ale widzicie, przychodzi cały czas coś. No, także mamy tu za 15 zł do powieszenia w pionie, w poziomie, do postawienia, również w pionie i w poziomie rameczkę. Jak ktoś ma te gadżety z twarzami, z tymi kobietami, to akurat świetnie to pasuje, bo to jest właśnie z tej serii. No i co ja mogę Wam tu jeszcze pokazać? Tu jeszcze mamy taką ramkę i ta ramka jest, jak widzicie, taka mięciutka. Gorzej, <laughs> wiecie co, ja mieszkam na wsi i zawsze coś się śmieję, że gorzej by było, jak mucha nakitra na taką ramkę i co wtedy, jak nie odpiorę, albo gorzej pająk, bo pająka to w ogóle nie schodzi. Także ja takich ramek nie kupuję, wolę taką drewnianą, gdzieś sobie podejdę, umyję. 10 zł, 15 na 20 cm. Taką drewnianą podejdę sobie, po prostu to zmyję. No, kto mieszka na wsi, to wie, jak to jest z tymi muszydłami. Jest ich pełno w lato. Jeszcze zależy jaki sezon. W tamtym roku tak było tak, nie tak aż bardzo, nie? Ale gdzieś tam latały. 15 na 20 cm za 7 zł, ale kiedyś było takie lato, że po prostu tak mieliśmy siatki w oknach, mieliśmy siatki w drzwiach i dzieci biegały i tak tych much było pełno, można było oszaleć. Wybijaliśmy naprawdę wieczorem. To leżały tylko kubki na podłodze, no to było po prostu straszne. 10 zł kosztuje w formacie A4 i ja chyba mam takie drewniane, chyba mam coś takiego. Chyba mam, tak. Także te małe też mam u Mai w pokoju, więc je mogę polecić. Także tutaj taki temat muchowy <laughs> się rozwinął. Tu mamy chyba śmietnik. Zaraz Wam pokażę. Chyba tak, ale taki otwarty? Nie wiem. Czy może to jest do papieru toaletowego? Kurczę, może chyba bardziej do papieru toaletowego ja bym to użyła, a nie do śmietnika, bo śmietnik otwarty w łazience to raczej nie za bardzo i kosztuje 4 dychy. I kosztuje 4 dychy, proszę Państwa. Co my tutaj jeszcze mamy? Tamte śmietniczki na dole są na przecenie, ale to już Wam ostatnio pokazywałam, więc jeżeli macie ochotę, to wpadajcie na film z przecenami, bo naprawdę świetne są rzeczy. Zaraz jeszcze na końcu Wam pokażę. 20 zł kosztuje 180 na 200 cm z dwoma takimi haczykami. To jest ta Zasłona przy wannie, jak macie, czy tam prysznic, więc możecie w Pepco sobie takową zakupić. A jak ktoś chce takie dywaniki, takie antypoślizgi do łazienki, gąbki za 10 zł, to tutaj również w Pepco takie dostaniecie. O, tak one wyglądają, możecie sobie pogrzebać, bo tam zawsze są różne wzory i kolory, więc do wyboru, do koloru. I tutaj mamy również coś takiego, ale chyba kiedyś to czytałam, to białe, że to jest śmietnik, ale no nie wiem, czy bym chciała na śmietnik w łazience, żeby to było, żeby śmietnik w łazience był otwarty. Nie? Przecież go nigdzie nie chowamy i to wszystko by było na wierzchu. No tak, nie za bardzo. My mamy jeszcze w Pepco tutaj akurat w Lidzbarku Warmińskim mamy kosmetyki. Mamy kosmetyki, cała półka, jak widzicie. Ciekawa jestem, czy u Was już weszły te kosmetyki, czy to tylko w niektórych sklepach jest. My mamy i możemy sobie zakupić i jak widzicie, nawet tutaj są takie make-upowe takie dodatki. No. Także wpadajcie, bo tutaj jest nawet sukienka za 12 zł. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to wpadajcie. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Zostawcie coś w komentarzu. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.